Zofię Majcher, reprezentującą Miejski Ośrodek Kultury w Przeworsku. Opiekunem artystycznym Zofii jest pani Bożena Kolejko, a zaprezentuje nam tutaj Zosia piosenkę pod tytułem „Na jodłach wróble”. A kolejnym występującym będzie Amelia Marszałek.
Gdy latem wchodzisz w las, jodełki wieszczą czas narodzin Boga w Betlejem pośród nas. Przez długi czekam rok na noc cudowną, bo w tę noc zawitasz, w tę noc zawitasz na ziemi z matką swą. Na jodłach wróble to bombki szklane, na niebie stadko chmur to barany, jałowców krzaki to pastuszkowie. Bóg nam narodzi się, Bóg nam narodzi się. Przez cały Boży rok na gwiazdki czekam blask tej najjaśniejszej, co radość wznieci w nas. Jak kanion pragnie dżdżu, jak słońca zboża łan, tak my miłości, tak my miłości, co z nieba ześlesz nam. Na drzewku gile jak świeczki płoną, od rosy bije blask, jak od szronu babiego lata Nić włos anioła, Bóg nam narodzi się. Bóg w nas narodzi się.
Zofia Majcher. Wielkie brawa. Teraz na scenę zapraszam Amelię Marszałek, reprezentującą Centrum Kultury i Promocji w Michałowicach. Opiekunem artystycznym młodej wokalistki jest pani Marta Marszałek. Amelia zaśpiewa nam Kolędę Maryi. A kolejnym występującym będzie Magdalena Rębisz.
Dzień dobry. Ciemna nocy, niepojęta, drzewo, co na mrozie pękasz, pomóżcie mnie umęczonej wędrować w dalekie strony. O Józefie, Ty mnie wspomóż, byśmy doszli gdzie do domu, już ból mi ciało przeszywa, a gdzie ja będę rodziła? Ani miski, ani łyżki, ani deski dla kołyski, ani płatka, ani szmatka, co ja pocznę, biedna matka. Ciemna nocy niepojęta, drzewo, co na mrozie pękasz, pomóżcie mnie umęczonej wędrować w dalekie strony. Lisy po śniegu rysują, wilki z boru nawołują. Gdzie ja samotna w tej drodze Bożego Syna urodzę? Lisy po śniegu rysują, wilki z boru nawołują. Gdzie ja samotna w tej drodze Bożego Syna urodzę? Już nie mogę płakać z żalu, już mnie stopy ogniem palą, a tu jeszcze taka Ani domu, ani ognia. Już nie mogę płakać z żalu, już mnie stopy ogniem palą. A to jeszcze taka droga, ani domu, ani ognia. Ale, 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 ale. Ciemna nocy, niepojęte drzewo, co na mrozie pękasz, pomóżcie mnie umęczonej wędrować w dalekie strony. Dziękuję bardzo.
Amelia Marszałek, wielkie brawa. Teraz na scenie zaprezentuje się Magdalena Rębisz, reprezentująca niepubliczną szkołę podstawową w Łuszczaczu. Opiekunem artystycznym jest pani Małgorzata Jasek, a Magdalena zaśpiewa dla nas piosenkę pod tytułem Nie było miejsca. A o przygotowanie się kolejną osobę zapraszam Emilię Skarbek.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem, w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było Miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznika zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć zszedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Gdy liszki mają swe jamy i ptaszki swoje gniazdeczka, dla ciebie brakło gospody, tyś musiał szukać żłóbeczka. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy.
Magdalena Remisz. Teraz na scenę wychodzi Emilia Skarbek, reprezentująca Gminny Ośrodek Kultury w Domaradzu. Młodą wokalistkę przygotowała pani Aleksandra Telesz, a Emilia zaśpiewa piosenkę pod tytułem Lulajka. A kolejnym występującym będzie Antonina Szyller.
Eli, leli, luli, leli, eli, ja. Niech się dziecię twoje życie jak lilia rozwija. Eli, leli, łąką, rosą, polem, borem lenie. Niech cię minie to, co gorzkie, niech zostawi zmartwienie. Łąką, rosą, po leszczynie, eli, leli na sianie. Powiadają, że ty zginiesz, a to tylko gadanie. Eli, leli po leszczynie, po sianie, po iwinie. Powiadają, że przebiją ciała mojej dziecinie. Eli, leli, luli, leli, eli, ja. Niech się dziecię twoje życie jak lilia rozwija. Eli, leli, po iwinie, steczką drogą parowem. Ponoć w świecie już ścinają czarne drzewo krzyżowe. Powiadają, ugadują o cierniowej koronie, tylko tego nie zgadują, że ja ciebie obronię. Odejdźże mi, wielki świecie, od syneczka mojego. Ja obronię moje dziecię od krzyża, krzyża czarnego. Eli, leli, luli, leli, eli, ja. Niech się dziecię Twoje życie jak lilia rozwija. Eli, leli, łąką, rosą, polem, borem, lenie. Niech cię minie to, co gorzkie, niech zostawi zmartwienie. Luli, luli.
Emilia Skarbek. Teraz zapraszam na scenę Antoninę Szyller, reprezentującą Centrum Kultury Sportu i Turystyki w Pruchniku. Młodą wokalistkę przygotowała pani Dagmara Moskwa, a Antonina zaśpiewa dla nas piosenkę pod tytułem Ucichłeś, Jezuleńku. A kolejną występującą będzie Jagoda Zając.
Ucichłeś, Jezuleńku, na oczka opadł sen, na liczko twe różane i włosiąt jasny len. Najsłodszą ze swych pieśni ptaszkowie nućcie mu. Najsłodszą ze swych pieśni ptaszkowie nućcie mu. A drzewa cichym szumem kołyszcie go do snu. Na oczkach zwisłe łezki, usteczka znaczy ból. Ty cierpisz, o Jezuniu, wszechświata Pan i Król. Najsłodszą ze swych pieśni ptaszkowie nućcie mu.
Najsłodszą ze swych pieśni ptaszkowie nućcie mu, a drzewa cichym szumem kołyszcie go do snu. Do snu. Ora ira hej, ora ira hej, a drzewa cichym szumem kołyszcie go do snu. Do snu.
Antonina Szyller. A teraz na scenę zapraszamy Jagodę Zając. Ośrodek, który reprezentuje młoda wokalistka, to Szkoła Podstawowa Lubatowa. Opiekunem artystycznym młodej wokalistki jest Milena Zając, a Jagoda zaśpiewa piosenkę pod tytułem Lulajka, a kolejnym występującym będzie Kornelia Czerwiec.
Eli, eli, luli, leli, elia. Niech się, dziecię, twoje życie jak lelia rozwija. Heli, leli, łąką rosą, polem, borem, lelenie. Niech cię minie to, co gorzkie, niech zostawi zmartwienie. Łąką rosą, pole leszczynie, eli, leli na sianie. Powiadają, że ty zginiesz, a to tylko gadanie. Heli, leli, pole Leszczynie, po sinie, po i winie, powiadają, że przebiją ciało mojej dziecinie. Eli, Eli, luli, leli, Elia. Niech się, dziecię, twoje życie jak lelia rozwija. Łąką, rosą, po i winie, steczką, drogą, parowem. Pono w świecie już ścinają czarne drzewo krzyżowe. Powiadają, ugadują o cierniowej koronie, tylko tego nie zgadują, że ja ciebie obronię. Odejdźże mi, wielki świecie, od syneczka mojego. Ja osłonię moje dziecię od krzyża, krzyża czarnego. Eli, Eli, luli, leli, Elia. Niech się, dziecię, twoje życie jak lelia rozwija. Eli, leli, łąką, rosą, polem, borem, lelenie. Niech ci minie to, co gorzkie, niech zostawi zmartwienie. Eli, luli, Eli, luli.
Jagoda Zając. A teraz na scenę zapraszam Kornelię Czerwiec z kategorii drugiej, numer 2 na liście jury. Kornelia reprezentuje Staromiejskie Centrum Kultury Młodzieży w Krakowie. Opiekunem artystycznym młodej wokalistki jest pani Ewa Niewdana-Hady, a Kornelia zaśpiewa „Już prawie kres”.
Dzień dobry.
Mario, co w czystości trwasz, niosąc księcia na ten świat, to prawie kres tej drogi kres. Ufna tak, niewinna tak, niesiesz Zbawcę na ten świat, to prawie kres tej drogi kres. I prawie brzmi aniołów głos, co Zbawcę światu głosi. Czekania, że zmieni los, już prawie kres. Samotny szlak, choć serce drży, modlitwa, by posłusznym być, to prawie kres tej drogi kres. Ufaj Ojcu, który rzekł, że z nieba przyjdzie życia chleb, to prawie kres tej drogi kres, to prawie kres podróży tej. Zaczniemy żyć, bo umrze grzech. Wysłucha nas Emanuel, to smutku kres, to prawie kres podróży tej. Zaczniemy żyć, śmierć skończy się, utuli nas. Emanuel już blisko, blisko jest. Emanuel. To prawie kres podróży tej. Zaczniemy żyć, śmierć skończy się, utuli nas. Emanuel już blisko jest. To prawie kres podróży tej. Skończy się śmierć, Tuli nas Emmanuel. Już blisko jest Emmanuel. Emmanuel.
Kornelia
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, zakończyliśmy kategorię. Zapraszamy teraz na dłuższą przerwę.